Monety kolekcjonerskie, w przeciwieństwie do monet obiegowych, wykraczają poza standardowy kształt krążka. Tak jest w przypadku pięknej emisji z ułanem, którą dziś mam przyjemność Państwu zaprezentować. Moneta o masie 5 uncji została wybita ze srebra próby 999/1000 w ultrawysokim reliefie. Dzięki technice zdobniczej, polegającej na pokryciu powierzchni cienką warstwą tlenku srebra, numizmat otrzymał ciekawy, ciemny odcień. Rewers przedstawia wizerunek szarżującego ułana. Projekt charakteryzuje się dbałością o wierne odtworzenie szczegółów. Pokazuje ułana z okresu międzywojennego, uzbrojonego w lance, szable oraz broń palną. Na awersie monety widnieje godło emitenta, Samoa, data emisji, masa oraz nominał. Limitacja monety to zaledwie 399 egzemplarzy na całym świecie. Jedynym dystrybutorem w Polsce jest Skarbnica Narodowa. Serdecznie zapraszamy do kontaktu.